Czekali 2 lata, prosili, pisali i przeważnie odchodzili z niczym. W końcu udało się. Ogólnopolska Galeria Twórców Niepełnosprawnych ma swoją siedzibę i to nie byle gdzie, bo przy Piotrkowskiej. Na pierwszej wystawie znalazło się blisko 400 prac. Lokal dla niepełnosprawnych nie mógł być przypadkowy. Do galerii przy Piotrkowskiej 17 wchodzi się prosto z ulicy, nie ma schodów. Wnętrze też jest przystosowane na przykład dla osób poruszających się na wózkach.
Nie chcieliśmy, nie godziliśmy się, uważaliśmy, że jednak dla osób niepełnosprawnych i właśnie, żeby ożywić Piotrkowską i żeby osoby niepełnosprawne i poruszające się na wózkach z ograniczeniami mogły się po tej ulicy poruszać wzorem innych miast europejskich czy światowych, no to bardzo się cieszymy, że mogą do nas zawitać. Mają wszelkiego rodzaju udogodnienia.
Na powierzchni prawie 200 metrów w 7 tak zwanych komnatach są w tej chwili prezentowane dwie wystawy. 320 obrazów z cyklu Łódzkie warte pokazywania i utrwalenia i 60 prac pod wspólnym tytułem Piękno jest w Łodzi, piękno jest w nas. Autorami są twórcy z całej Polski. Galeria skupia blisko 80 twórców z różnych miast.
Skupiliśmy artystów z całego kraju i tych najlepszych tuzów. Mamy na przykład Krzysia Mikosia, który jest uczniem profesora Zina.
Prezentowane prace wezmą udział w najbliższej wiosenno-letniej aukcji, z której dochód zostanie przeznaczony na działalność galerii.